Ej, Ramen Gang!
Dobra, walę mu ten.
Właśnie ta, właśnie ta!
Walę mu radiówę.
Wcinam tą kaszankę, potem wpierdalam jej cipę. Jestem dziwko rameniarzem, nie podbijaj proszę z disem. Jestem kurwa mefedroniarz, a już się tego nie wstydzę. Mówi do was ramenciga, widzę siebie w pierwszej lidze. Poka cyce dla ziomali, poka dupę, no i cipę. Jestem kurwa aż za piękny, jestem piękny i to widzę. Rucham wszystkie kurwy w odbyt, cisnę bekę, a nie szydzę. Jestem ziomie ramenciga, ściągaj gacie, poka pizdę. Jestem dziwko ramenciga, a nie burger od krakina. Kurwo będziesz rozjebana, już nie będziesz dziś chodziła. Moim małym fiutem robię tobie dzisiaj Nagasaki. Spuszczam się w minutę, jestem szybki Kawasaki. Suka w tej dziwce, Gucci na pizdę, nożyk na kiszce, ramen gang X D.
Worek.
Suka w tej dziwce, Gucci na pizdę, nożyk na kiszce, ramen gang X D. To jest piękne, kurwa! Spotkasz mnie na Idlewood, bo tam zawsze robię gnój.
Nie, no nie.
Jak mnie spotkasz, robisz lód. Jak mnie spotkasz, no to chuj.
Nie, ostatnim tego nie można Można, ja
Jak mnie spotkasz, no to chuj. No bo chujów jest za dużo. Jestem w kurwę aroganckiej, mów mi czyga don intruso.
Ruszaj to.
Suka w tej dziwce, Gucci na pizdę, nożyk na kiszce, ramen gang X D.
Ale ja nie wiem, gdzie mogę Ja
Suka w tej dziwce, Gucci na pizdę, nożyk na kiszce, ramen gang X D.
Ciekawe jest.